Krótki przepis na nalewkę z aronii. Potrzebujemy pół kilograma aronii, litr wody, 60 deko cukru, sok z jednej cytryny i pół litra spirytusu. Owoce oczywiście najlepiej przemrozić od 12 do 12 godzin do 2 dni. Później wkładamy je do garnka, wlewamy szklankę wody i gotujemy na małym ogniu. Gotujemy, od zagotowania gotujemy przez 15-20 minut. Odstawiamy, aż wystygnie, aż sobie tak poleży na 10-12 godzin. Później odcedzamy sok do drugiego naczynia, a aronię zalewamy znowu, tylko że tym razem 3 szklankami wody. Dodajemy te 60 deko cukru, gotujemy i na małym ogniu czekamy, aż rozpuści się cukier, oczywiście mieszając. I to później odcedzamy. Do tego wcześniej przygotowanego soku wciskamy sok z tej jednej cytryny. I te oba soki mieszamy, dodajemy do tego pół litra spirytusu, wlewamy to wszystko do butelki, czy też na przykład, może bardziej tradycyjnie, do słoika. Dokładnie zakręcamy i odstawiamy w chłodne, ciemne miejsce na 3-4 miesiące. Po tym czasie nalewka z aronii powinna być gotowa, no i oczywiście bardzo smaczna. Pamiętajmy, żeby oczywiście nie przesadzać z ilością. To ma smakować, to ma po prostu dawać nam te właściwości wynikające z aronii, no ale najważniejsze, ma smakować. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.